Walka z pożądaniem jest realna, bolesna i często prowadzi do rozpaczy. Żyjemy w spirali pokus, które często wydają się nie do pokonania. A co, jeśli powiem Ci, że istnieje biblijny sposób, aby zerwać te więzy raz na zawsze? W ciągu najbliższych kilku minut odkryjesz moc trzydniowego postu, duchowej broni, która może całkowicie odmienić Twoje serce i umysł. To nie teoria, to sprawdzona praktyka tysięcy chrześcijan na przestrzeni wieków. Ale zanim odkryjesz, jak pokonać pożądanie, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby śledzić nasze kolejne filmy. Wszystkie są tworzone z wielką miłością. Bardzo dziękujemy, że jesteś z nami. Witaj, przyjacielu w Chrystusie. 1900. Jestem tutaj dzisiaj, żeby porozmawiać z Tobą o czymś, co może wydawać się trudne, ale jednocześnie jest niezwykle potężne. O walce, którą każdy z nas zna, choć niewielu o niej mówi głośno. O tej wewnętrznej bitwie, która rozgrywa się w ciszy naszych serc i umysłów. Pamiętasz jeszcze czasy swojej młodości, kiedy świat wydawał się prostszy? Kiedy nasze babcie mówiły nam o sile modlitwy i postu, a my, może nie do końca rozumiejąc głębię ich słów, skinęliśmy głowami z szacunkiem. Dziś, w czasach, gdy wszystko jest na wyciągnięcie ręki, kiedy pokusy otaczają nas z każdej strony, przez telewizję, internet, ulice naszych miast, te mądre słowa nabierają zupełnie nowego znaczenia. Luksuria to łacińskie słowo, które opisuje jedno z 7 głównych grzechów, ma w sobie coś więcej niż tylko fizyczne pragnienia. To głód duszy, który nigdy nie zostaje zaspokojony. To pożądanie, które konsumuje naszą energię, nasz czas, nasze myśli i ostatecznie naszą relację z Bogiem. Może rozpoznajesz ten scenariusz. Budzisz się rano z postanowieniem, że dzisiaj będzie inaczej. Modlisz się gorąco, prosisz Boga o siłę. A potem gdzieś w ciągu dnia ta znajoma fala pokus wraca. I znowu upadasz. I znowu czujesz się pusty, zawstydzony, jakby Bóg był od ciebie dalej niż kiedykolwiek. Ale pozwól, że powiem ci coś ważnego. Nie jesteś w tej walce sam. Nie jesteś pierwszym ani ostatnim, który zmaga się z tą duchową batalią. Od czasów świętego Augustyna, przez średniowiecznych mistrzów duchowych po współczesnych świętych, wszyscy oni znali tę walkę. I wszyscy oni znaleźli to samo rozwiązanie. Post, ale nie jakikolwiek post. Trzydniowy post, który jest jak duchowy reset twojego systemu operacyjnego. To nie jest dieta, ani metoda oczyszczania organizmu. To jest akt całkowitego poddania się Bogu. Moment, kiedy mówisz: Panie, jestem gotów poświęcić wszystko, żeby być bliżej Ciebie. Święty Paweł pisał w pierwszym liście do Koryntian: Ale pięścią uderzam swoje ciało i poddaję je w niewolę, abym przypadkiem, głosząc innym, sam nie został odrzucony. To nie była metafora. Paweł dosłownie mówił o fizycznej dyscyplinie jako duchowej praktyce. Kiedy postanawiasz rozpocząć trzydniowy post, dzieje się coś niezwykłego na poziomie zarówno fizycznym, jak i duchowym. W pierwszym dniu twoje ciało protestuje, żołądek burczy, głowa może boleć, myśli krążą wokół jedzenia, ale to dopiero początek procesu. Ważna uwaga. Nie wszyscy mamy warunki fizyczne, aby odbyć ten post, więc możemy go dostosować. Zamiast całkowitego postu, jedz tylko tyle, ile potrzebne, aby zachować zdrowie. Nie jedz dla przyjemności, nie używaj przypraw, jedz tylko tyle, ile konieczne, aby pozostać zdrowym. Dlaczego akurat trzydniowy post ma taką moc? Odpowiedź leży głęboko w biblijnej symbolice i ludzkiej fizjologii. 3 dni to czas, w którym Chrystus spędził w grobie przed zmartwychwstaniem. To czas transformacji, śmierci starego człowieka i narodzin nowego. Z medycznego punktu widzenia po około 72 godziny bez pożywienia twój organizm przechodzi w stan zwany ketosis. Twój mózg zaczyna korzystać z alternatywnych źródeł energii. Ale co najważniejsze, twoja wola, twoja zdolność kontrolowania myśli i pragnień staje się ostrzejsza i silniejsza. Drugi dzień postu to często najtrudniejszy moment. Twoje ciało już przeszło przez pierwszą fazę protestu i teraz naprawdę zaczyna odczuwać brak pokarmu. Ale właśnie tutaj dzieje się coś cudownego. Kiedy twoje ciało słabnie, twój duch się wzmacnia. To paradoks, który może zrozumieć tylko ten, kto go doświadczył. Pamiętam historię Jana, 50-letniego inżyniera z Krakowa, który przez lata zmagał się z nałogiem pornografii. Próbował wszystkiego – terapii, grup wsparcia, różnych aplikacji blokujących. Nic nie działało na dłuższą metę, aż do momentu, kiedy jego proboszcz zasugerował mu trzydniowy post. Najpierw myślałem, że żartuje, opowiadał mi Jan. Post przeciwko pornografii? Jak to miało działać? Ale Jan spróbował. I w trzecim dniu postu coś się w nim zmieniło. Nie tylko fizycznie, duchowo poczuł się jak nowy człowiek. To było, jakby Bóg wziął te wszystkie brudne myśli i po prostu je wymazał, mówił. Pierwszy raz od lat poczułem się czysty. Historia Jana nie jest wyjątkowa. Na przestrzeni wieków niezliczeni święci i zwykli ludzie odkrywali tę samą prawdę. Post ma moc przemiany nie tylko ciała, ale przede wszystkim duszy. Jeśli to, co mówię, przemawia do twojego serca, jeśli czujesz, że Bóg może używać tego filmu do twojej przemiany, proszę cię o małą przysługę. Kliknij ten czerwony przycisk subskrypcji pod filmem i zostaw łapkę w górę. To pomoże mi dotrzeć do innych ludzi, którzy tak jak ty szukają duchowego wyzwolenia. Twoje wsparcie oznacza, że mogę kontynuować dzielenie się tymi ważnymi przesłaniami z naszą polską społecznością wierzących. Ale wróćmy do sedna sprawy.
Dlaczego post jest tak skuteczny przeciwko pożądaniu? Odpowiedź leży w samej naturze pokusy. Pokusa żywi się naszą słabością, naszym brakiem kontroli nad własnymi pragnieniami. Kiedy nie potrafimy powiedzieć nie kawałkowi ciasta, jak możemy powiedzieć nie grzesznym myślom? Kiedy nie potrafimy kontrolować tego, co wkładamy do ust, jak możemy kontrolować to, na co patrzą nasze oczy? Post jest jak trening wojenny dla naszej woli. Każda godzina bez jedzenia to ćwiczenie w mówieniu nie naszym podstawowym instynktom. I jeśli możemy powiedzieć nie tak podstawowej potrzebie jak głód, możemy powiedzieć nie każdej innej pokusie. Ale tu trzeba być bardzo precyzyjnym. 3-dniowy post to nie jest zabawa. To poważne duchowe przedsięwzięcie, które wymaga przygotowania, modlitwy i roztropności. Jeśli masz jakiekolwiek problemy zdrowotne, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Post ma służyć duchowemu rozwojowi, nie szkodzeniu ciału. Przygotowanie do trzydniowego postu powinno zacząć się już tydzień wcześniej. Stopniowo zmniejszaj porcje, eliminuj cukier i przetworzoną żywność. Przede wszystkim jednak przygotuj się duchowo. Modlitwa, lektura Pisma Świętego, spowiedź – to wszystko jest równie ważne jak fizyczne przygotowanie. W pierwszym dniu postu skup się na modlitwie i medytacji. Czytaj Ewangelię, szczególnie fragmenty o pokusach Jezusa na pustyni. Zwróć uwagę na to, jak Chrystus odpowiadał szatanowi, zawsze słowami Pisma Świętego. Twoim głównym orężem w walce z pokusą nie będzie siła woli, ale Słowo Boże. Drugi dzień to często moment największej próby. Twój organizm będzie protestować, myśli będą chaotyczne. To normalne. Właśnie w tym momencie szatan będzie najaktywniejszy, próbując przekonać cię do przerwania postu. Pamiętaj słowa Jezusa. Ten rodzaj demonów można wyrzucić tylko przez modlitwę i post. W trzecim dniu często pojawia się niewiarygodna jasność umysłu. Ludzie opisują to różnie, jakby mgła zniknęła z ich myśli, jakby wszystko stało się bardziej wyraźne. To nie jest przypadek. To jest moment, kiedy twój duch przejmuje kontrolę nad ciałem i umysłem. Ważne jest też to, co robisz po zakończeniu postu. Nie wracaj od razu do normalnego żywienia. Przerwij post delikatnie. Może szklanką soku owocowego, później lekkim posiłkiem. Ale co najważniejsze, nie zmarnuj tej duchowej transformacji. Wykorzystaj tę nową jasność umysłu do wprowadzenia trwałych zmian w swoim życiu. Może to będzie usunięcie aplikacji z telefonu, zmiana nawyków internetowych albo po prostu bardziej regularna modlitwa. Pamiętaj, post to nie jest magiczna różdżka, która na zawsze rozwiąże wszystkie problemy. To jest potężne narzędzie, ale wymaga kontynuacji w innych obszarach życia. Niektórzy mogą zapytać, czy trzydniowy post naprawdę może zabić pożądanie na zawsze. Odpowiedź jest bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać. Post może definitywnie przełamać moc pokus nad twoim życiem. Może dać ci siłę i jasność, których brakowało.
Może być punktem zwrotnym, od którego zaczynasz nowy rozdział. Ale na zawsze to silne słowo. Duchowe życie to ciągła walka, ciągły wybór między dobrem a złem. Post może ci dać potężną broń w tej walce, ale nie oznacza, że walka się skończy. Oznacza jednak, że będziesz miał znacznie lepszą pozycję do jej prowadzenia. Myślę o Marku, 30-letnim prawnika z Warszawy, który kilka lat temu przeszedł przez 3-dniowy post w walce z nałogiem hazardowym. To nie było tak, że po 3 dniach nagle stałem się idealny, mówi. Ale coś się zmieniło fundamentalnie. Przedtem czułem się bezsilny wobec tego nałogu. Po poście po raz pierwszy od lat poczułem, że mogę wygrać tę walkę. I rzeczywiście, wygrałem. Historia Marka pokazuje coś ważnego. Post nie usuwa pokus z twojego życia, ale daje ci moc, żeby im się oprzeć. To różnica między byciem niewolnikiem swoich pragnień, a byciem wolnym człowiekiem, który świadomie wybiera swoje działania. Duchowi mistrzowie od wieków uczyli, że post jest jedną z najskuteczniejszych metod duchowej walki. Święty Jan od Krzyża pisał o ciemnej nocy duszy, okresie, kiedy Bóg pozornie milczy, a dusza musi przejść przez oczyszczenie. Post może być kluczem do przejścia przez tę ciemną noc. Ważne jest też zrozumienie, że post to nie jest kara, którą sam sobie wymierzasz za grzechy. To jest dar, który składasz Bogu. To jest sposób mówienia: Panie, chcę Ciebie bardziej niż czegokolwiek innego na tym świecie. W naszej polskiej tradycji post zawsze miał szczególne znaczenie. Nasze babcie i dziadkowie żyli w czasach, kiedy post był naturalną częścią życia religijnego. Wielki post przed Wielkanocą, Adwent przed Bożym Narodzeniem, piątki przez cały rok. To wszystko miało głęboki duchowy sens. Dzisiaj, w czasach obfitości, kiedy jedzenie jest dostępne 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, post stał się jeszcze bardziej potrzebny. Nie tylko dlatego, że pomagamy kontrolować ciało, ale dlatego, że uczymy się kontrolować nasze pragnienia w ogóle. Pokusa, czy to będzie pożądanie, gniew czy chciwość, zawsze działa według tego samego schematu. Najpierw pojawia się myśl, potem emocja, następnie działanie. Post uczy nas przerywać ten łańcuch na każdym etapie. Na poziomie myśli post przynosi jasność umysłu, która pozwala rozpoznawać negatywne myśli, zanim się rozwiną. Na poziomie emocji post wzmacnia naszą zdolność kontrolowania uczuć. Na poziomie działania post to praktyka mówieniu nie swoim instynktom, ale post ma też wymiar społeczny. W czasach, kiedy nasze społeczeństwo jest coraz bardziej hedonistyczne, kiedy wszystko kręci się wokół przyjemności i natychmiastowej gratyfikacji, post jest radykalnym świadectwem innych wartości. Kiedy pościsz, mówisz światu: Istnieją rzeczy ważniejsze niż przyjemność. Istnieją wartości, za które warto poświęcić komfort. Istnieje Bóg, który jest wart każdej ofiary. To świadectwo jest szczególnie ważne dla młodych ludzi w naszym kraju. Oni dorastają w świecie, który mówi im, że jedynym celem życia jest być szczęśliwym, mieć więcej, doświadczać więcej. Post mówi coś przeciwnego. Największe szczęście znajdziesz nie w posiadaniu, ale w dawaniu. Nie w braniu, ale w ofiarności. Może zastanawiasz się teraz, czy jestem gotowy na 3-dniowy post? To pytanie, które może zadać tylko twoje serce. Ale jeśli czujesz, że Duch Święty porusza cię do tego kroku, nie zwlekaj. Każdy dzień zwlekania to dzień, w którym pozostajesz w niewoli swoich słabości. Pamiętaj jednak, że post to nie jest konkurencja. Nie chodzi o to, żeby udowodnić cokolwiek innym ludziom. Chodzi o cichą, intymną walkę między tobą a Bogiem. Chodzi o odkrycie, że jesteś silniejszy niż myślałeś, że Bóg jest bliższy niż się wydawało. Zakończenie postu powinno być momentem głębokiej wdzięczności. Wdzięczności za siłę, którą Bóg ci dał, za jasność umysłu, którą otrzymałeś, za wolność od pokus, której doświadczyłeś. Ta wdzięczność powinna zostać z tobą na długo po zakończeniu postu. I tu dotykamy sedna sprawy. 3-dniowy post może rzeczywiście przełamać moc pożądania nad twoim życiem. Ale to nie będzie automatyczne, magiczne rozwiązanie. To będzie początek nowego sposobu życia. Początek życia, w którym ty kontrolujesz swoje pragnienia, a nie one ciebie. Życia, w którym Bóg jest na pierwszym miejscu nie dlatego, że tak powinieneś, ale dlatego, że tego chcesz. Życia, w którym czystość nie jest ciężarem, ale radością. Życia, w którym modlitwa nie jest obowiązkiem, ale przyczyną szczęścia. To jest obietnica, którą niesie ze sobą 3-dniowy post. Nie obietnica łatwego życia, ale życia wolnego. Nie obietnica braku pokus, ale siły do ich pokonania. Nie obietnica doskonałości, ale ciągłego wzrastania w świętości. Jeśli zdecydujesz się na ten krok, pamiętaj, że nie jesteś sam. Masz za sobą całe zastępy świętych, którzy przeszli tą drogą przed tobą. Masz Kościół, który będzie cię wspierał swoimi modlitwami i masz Boga, który czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Może dzisiaj jest ten dzień, kiedy podejmujesz decyzję o zmianie. Może dzisiaj mówisz dość życiu w niewoli własnych słabości. Może dzisiaj rozpoczynasz drogę do prawdziwej wolności. Wolności dzieci Bożych. 3-dniowy post może być kluczem do tej wolności, ale kluczem, który musisz sam przekręcić w zamku swojego serca. Niech Bóg ci błogosławi w tej decyzji i prowadzi cię każdego dnia twojego życia. Pamiętaj, nie chodzi o doskonałość, chodzi o kierunek. I kierunek, który wybierasz dziś, może zmienić wszystko.